Ferie dlatego trwają dwa tygodnie, żebyśmy nigdzie nie jechali. Spór opozycji o ferie. Koledzy z Konfederacji i P S L nie rozumieją słów premiera. Uważamy, że decyzja o skróconych i w jednym terminie feriach zimowych jest ogromnym błędem, mówił w śniadaniu w Polsat News poseł P S L Dariusz Klimczak. Podobnego zdania był poseł Konfederacji Jakub Kulesza. Mnie się wydaje, że moi szlachetni koledzy z Konfederacji i P S L nie rozumieją, co powiedział wczoraj premier Morawiecki, stwierdziła posłanka P O Izabela Leszczyna. W śniadaniu w Polsat News goście Piotra Witwickiego dyskutowali między innymi na temat decyzji rządu o przeniesieniu ferii na początek stycznia i zorganizowanie ich w jednym terminie dla wszystkich województw. Spór opozycji o ferie. Uważamy, że decyzja o skróconych i w jednym terminie feriach zimowych jest ogromnym błędem. Ferie powinny być wydłużone maksymalnie, nawet do ośmiu tygodni, mówią o tym wprost różne związki gospodarcze, argumentował poseł P S L Dariusz Klimczak. Klimczak odnosząc się do obostrzeń dotyczących sportów zimowych i turystyki związanej z wypoczynkiem zimowym stwierdził, że jeżeli nie ma mowy o tym, żeby rząd zmienił zdanie w tej kwestii, to rząd powinien wprowadzić nowy bon turystyczny na zimę. Mieliśmy na celu ograniczenie poruszania się ludzi po cmentarzach, więc czas świąteczny z kilku dni ograniczyliśmy do ośmiu godzin, co doprowadziło, że ludzie w jednym momencie ruszyli na cmentarze. Mamy przykład ferii zimowych. Zamiast doprowadzić do tego, żeby to się rozłożyło, gdzie w trakcie ferii jest większa mobilność ludzi, młodzi ludzie mają więcej czasu, to my to zmniejszyliśmy, mówił z kolei poseł Konfederacji Jakub Kulesza. Mnie się wydaje, że moi szlachetni koledzy z Konfederacji i P S L nie rozumieją, co powiedział wczoraj premier Morawiecki. Panowie, mówicie o wydłużeniu ferii i byłabym za, myślę, że nawet od stycznia do marca mogłyby trwać, gdyby rząd nie stracił wakacji. Gdyby wzmocnił system ochrony zdrowia. Dzisiaj system ochrony zdrowia jest na skraju wydolności i gdyby ktokolwiek, gdziekolwiek wyjechał w ferie, to się załamie. Tych ferii nie będzie. One dlatego trwają dwa tygodnie, żebyśmy nigdzie nie jechali. Będziemy siedzieli wszyscy, ci co mają małe dzieci, w domach. Nie wolno nigdzie wyjechać, więc o jakim bonie panowie mówicie, stwierdziła posłanka Izabela Leszczyna. Pani poseł, ja mam taką prośbę, jeżeli pani nie rozumie tego, co mówią inne partie, to proszę spojrzeć chociażby na swoje głosowania za tarczami antykryzysowymi, powiedział poseł Klimczak. Jak dodał, waszych propozycji jest tyle, co kot napłakał. A jeżeli pani zamierza się odnosić do propozycji P S L, to proszę o większą wstrzemięźliwość, bo one zawsze są rzeczowe i trafiają w sedno sprawy, i są ujęciem się za przedsiębiorcami, dodał.
Szkoły zamknięte, ferie w jednym terminie byliśmy nakłaniani przez niektórych ludzi, ośrodki, do otwarcia szkół. Jednak zdecydowaliśmy, że będzie kontynuacja zamknięcia szkół do dwudziestego trzeciego dwudziestego czwartego grudnia. Następnie podjęliśmy decyzję o tym, że ferie, czyli przerwa edukacyjna w szkołach, będą skumulowane w jednym okresie, między początkiem stycznia, czwartego stycznia, to bodaj jest poniedziałek, a siedemnastego osiemnastego stycznia, powiedział Morawiecki na sobotniej konferencji prasowej. Podkreślił, że ferie, zwykle rozłożone na różne województwa w różnym czasie po to, by ruch turystyczny w gospodarce był większy, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku muszą być skumulowane w jednym czasie, aby ten ruch był jak najmniejszy. Po to, by nie zamawiać wyjazdów, nie wyjeżdżać, ani za granicę, bo może się okazać, że będzie potrzebna kwarantanna po powrocie, żeby siedzieć w domu, by przerwać łańcuch zakażeń, by ta mobilność była jak najmniejsza, powiedział. Wskazywał, że chodzi o to, by całe rodziny zostały wtedy w domach.